Bardzo serdecznie Was witam na lekcji historii dla klas czwartych. Jest to jeden z ostatnich filmików w tym roku szkolnym i spójrzmy, co na dziś zostało przygotowane. Temat Jan Paweł drugi, papież pielgrzym. W podręczniku znajduje się na stronach sto trzydzieści sześć, sto czterdzieści jeden i od razu zdjęcie polskiego papieża, kiedy odbywał wizytę w Australii podczas jednej ze swoich licznych pielgrzymek. Nie dziwota więc, że określa się go mianem właśnie papieża pielgrzyma, ale o tym będzie trochę więcej dalej. Jakie cele naszej lekcji? Na niej dowiecie się, jakie były zainteresowania młodego Karola Wojtyły. Poznacie przebieg pontyfikatu Jana Pawła drugiego, będziecie w ogóle wiedzieć, co to znaczy pontyfikat oraz dowiecie się, dlaczego Jan Paweł drugi przeszedł do historii jako papież pielgrzym. Karol Wojtyła przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, dokładnie osiemnastego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a więc gdyby dzisiaj żył, to, yy, obchodziłby całkiem niedawno setne urodziny. Przyszedł na świat w Wadowicach, a więc miejscowości położonej niedaleko Krakowa. Yy, był synem Józefa i, yy, przepraszam, Karola i Emilii Wojtyła. Yy, miał starszego brata, który był lekarzem. Od lat najmłodszych Karol, młodziutki, którego możecie tutaj oglądać na obrazku, przejawiał wiele zainteresowań. Jakie były pasje młodego Lolka, bo tak pieszczotliwie był nazywany przez rodziców czy rówieśników. Interesował się teatrem, literaturą, szczególnie poezją, a więc wierszami. Interesowały go piesze wędrówki oraz szeroko rozumiany sport. Jedną z jego ulubionych dyscyplin była piłka nożna. Grał bardzo często w nogę, ale też był wiernym kibicem Cracovii, klubu pochodzącego z Krakowa. Tutaj obok macie herb te, tej drużyny. Jest to najstarszy istniejący polski klub w tej chwili. Cracovia po łacinie oznacza Kraków, stąd ta nazwa. W późniejszych latach młody Lolek też bardzo lubił jeździć na nartach oraz chadzać po górach.
Życie bardzo szybko okazało się dla niego no, niezbyt łaskawe. W wieku dziewięciu lat, niedługo przed pierwszą komunią świętą, zmarła jego mama, a więc wychowaniem Karola zajmował się ojciec i ojciec, czyli Wojtyła senior, dbał o to, aby syn był wychowywany w takim patriotycznym duchu, ale też pilnował, aby młody Karol odznaczał się dużą pobożnością. I w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, jako już nastolatek, Karol Wojtyła rozpoczął studia na Uniwersytecie Jagiellońskim, a więc najstarszej uczelni w dziejach Polski. Jednak wybuch wojny, drugiej wojny światowej, przerwał naukę Karola, Karolowi. Ten zmuszony był podjąć pracę, pracował fizycznie, w ciężkich warunkach, w kamieniołomie, ale jeszcze w trakcie wojny udało mu się wznowić naukę na studiach i rozpoczął studia na kierunku teologia. Teologia, co macie też zaznaczone w podręcznikach, to jest po prostu nauka o Bogu. A więc celem młodego, pobożnego Karola było wstąpienie w stan duchowny. Po prostu chciał zostać księdzem. I kiedy już druga wojna światowa się zakończyła, to w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku Karol przyjął święcenia kapłańskie, został księdzem. Jakiś czas później y, odprawił swoją pierwszą mszę świętą i też wybrał się do Włoch, konkretnie do Rzymu, by kontynuować naukę. Tam przyjął tytuł, uzyskał właściwie tytuł doktora i następnie wrócił do Polski, gdzie no, dalej był duchownym, ale też pełnił funkcję wykładowcy, a więc nauczał młodych studentów na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim. Miał bardzo dobry kontakt z młodzieżą, ze studentami i często wybierał się z nimi właśnie w góry albo na spływy kajakowe. Był to człowiek prowadzący bardzo zdrowy tryb życia, aktywny, uwielbiający sport i uwielbiający młodzież. Równocześnie rozwijała się jego kariera kościelna. Jako trzydziestoośmiolatek został biskupem, a po kilku latach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku dostąpił zaszczytu objęcia funkcji arcybiskupa metropolity krakowskiego. To jedno z najważniejszych kościelnych stanowisk w Polsce.
Był to jeden z najmłodszych arcybiskupów na świecie, w Polsce chyba najmłodszy. I tu obok macie właśnie zdjęcie przedstawiające Karola Wojtyłę jako już arcybiskupa krakowskiego. Jego kariera na tym stanowisku trwała kilkanaście lat i jej szczyt przypadł na rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy. Co wówczas się wydarzyło? Rzecz niesłychana. Na konklawę, czyli takim zgromadzeniu kardynałów, a więc najważniejszych dostojników kościelnych, Karol Wojtyła, pięćdziesięcioośmioletni kardynał i arcybiskup Krakowa, został wybrany papieżem. Była to wielka wiadomość, nie lada sensacja, bowiem był to pierwszy papież pochodzący spoza Włoch od ponad czterystu lat. Najmłodszy kardynał, jaki został wybrany na ten urząd od ponad stu lat. Na dodatek wywodził się z dosyć wówczas takiego, e, uważanego wówczas za takie państwo, e, no niezbyt rozwinięte, a więc z Polski. Wielka rzecz, wielka sensacja, konkretnie szesnastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku w Rzymie padły słowa Habemus Papam, a więc mamy papieża, i wówczas pięćdziesięcioośmioletni Karol Wojtyła został biskupem Rzymu, najważniejszym, yy, najważniejszą postacią w Kościele katolickim. Karol Wojtyła od początku dał się poznać jako papież aktywny, organizował mnóstwo pielgrzymek. Nie będziemy dokładnie omawiać każdej pielgrzymki, bo tych pielgrzymek było mnóstwo. Możecie sobie w podręczniku zajrzeć na strony sto trzydzieści osiem, sto trzydzieści dziewięć. Tutaj są bardzo ciekawe i ważne informacje na temat tych pielgrzymek, ile, y, do ilu krajów się udał. W podręczniku macie napisane, że odwiedził sto dwadzieścia krajów. Ja też znalazłem takie informacje w internecie, że to mogło być nawet około stu trzydziestu. Macie też zaznaczoną mapkę, które kraje konkretnie odwiedził, no i na ilu był kontynentach. W sumie na sześciu. Do Polski, yy, pierwsza pielgrzymka Jana Pawła drugiego, bo jako papież, yy, Karol Wojtyła przyjął imię Jan Paweł drugi. Yy, Pierwsza jego pielgrzymka do ojczyzny odbyła się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku i w sumie swoją ojczyznę Jan Paweł drugi odwiedził siedmiokrotnie.
Co możemy jeszcze powiedzieć o jego pontyfikacie, czyli okresie rządów papieża? Pontyfikat to nawet też macie w podręczniku zaznaczone, wyjaśnione. Okres rządów danego papieża. Trwał on w sumie dwadzieścia siedem lat, a więc całkiem sporo Karol Wojtyła pełnił godność papieża. Dał się poznać jako papież, który głosił bardzo ważne i istotne kazania, nauki. W swoich przemówieniach często zwracał uwagę na to, że bardzo ważną w życiu człowieka rzeczą powinna być rodzina, przestrzeganie praw człowieka, kierowanie się takimi postawami chrześcijańskimi, a więc ważne jest czynienie dobra, dzielenie się, szacunek do drugiego człowieka. Był to też papież bardzo otwarty na dialog z innymi wyznaniami, a więc nie tylko dla niego ważne było chrześcijaństwo, ale również inne religie. Przy okazji dał się poznać jako niezwykle serdeczny człowiek, obdarzony wielkim poczuciem humoru. Nieobce były mu żarty, dowcipkowanie. Swoje nauki głosił nie tylko w Rzymie, gdzie znajduje się siedziba papieża, ale też przede wszystkim podczas pielgrzymek. Jego różne przemówienia bardzo motywowały Polaków do walki z ustrojem komunistycznym. Pamiętacie z ostatniej lekcji, że komunizm to był bardzo zły ustrój dla Polski. Czasy komunistyczne były trudne dla Polaków. Jan Paweł drugi przyczynił się do, do upadku systemu komunistycznego w Polsce, ale też w innych krajach. A więc widzicie, że to był bardzo owocny pontyfikat, ale też naznaczony różnymi trudnościami i takimi burzliwymi momentami. Bowiem trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Jan Paweł drugi padł ofiarą zamachu, wówczas oddano do niego kilka strzałów, został poważnie zraniony, no ale papieżowi udało się przeżyć. Co więcej, swojemu oprawcy, a więc Turkowi Ali Akczy, przebaczył, spotkał się w nim, z nim w więzieniu, a więc pokazał taką postawę dobrego, wrażliwego chrześcijanina. Od lat dziewięćdziesiątych papież zmagał się z chorobą Parkinsona, która znacznie utrudniała mu poruszanie się, yy, wykonywanie ruchów rękami. I w dwa tysiące piątym ro-, roku, jako już osiemdziesięciopięcioletni biskup Rzymu, bo tak też nazy-, nazywamy papieża, konkretnie drugiego kwietnia dwa tysiące piątego roku Jan Paweł drugi zakończył swój żywot i y, trwający dwadzieścia siedem lat pontyfikat. Była to y, potężna wiadomość wówczas y, w skali światowej. Was jeszcze nie było na świecie, ale ja dobrze pamiętam czas śmierci papieża. W Polsce ogłoszono wówczas żałobę narodową, która trwała sześć dni. W telewizji, w gazetach przez wiele, wiele dni wspominano papieża, puszczano jakieś programy poświęcone jego życiu, jego pontyfikatowi. No, był to czas, kiedy naprawdę sporo się o Janie Pawle drugim mówiło. Kilka dni po śmierci odbył się jego pogrzeb, który zgromadził przedstawicieli około stu pięćdziesięciu krajów, przedstawicieli różnych wyznań. No, było to wydarzenie na skalę światową bardzo ważne w tej najnowszej naszej historii. Dalej yy, o Janie Pawle drugim warto pamiętać, że w dwa tysiące jedenastym roku został uznany za błogosławionego, natomiast w dwa tysiące czternastym roku Kościół nadał mu tytuł świętego, czyli został kanonizowany. Yy, od teraz można na niego mówić święty Jan Paweł drugi. Jego wspomnienie liturgiczne przypada na dwudziestego drugiego października, bowiem wtedy rozpoczął się pontyfikat Jana Pawła drugiego. Na koniec slajd do zapamiętania. Daty, no trochę ich się tutaj pojawiło. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, a więc narodziny Karola Wojtyły, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy wyniesienie Karola Wojtyły do godności papieża i dwa tysiące piąty rok śmierć Jana Pawła drugiego. Pojęcia teologia, czyli nauka o Bogu, ale też taki kierunek studiów, pontyfikat, a więc okres sprawowania rządów przez papieża, konklawę, zgromadzenie kardynałów, na którym dokonywany jest wybór papieża, czyli głowy Kościoła, no i postać Jan Paweł drugi, święty Jan Paweł drugi, jeden z najważniejszych zdecydowanie bohaterów historycznych, jeżeli chodzi o dzieje naszego narodu. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. W tym tygodniu jeszcze wrzucę Wam ostatnie obowiązkowe zadanie na Classroom, dlatego zaglądajcie, śledźcie. To będzie quiz składający się z dwudziestu dwóch pytań. One będą poświęcone tym tematom, które realizowaliśmy ostatnio w ramach czwartego rozdziału w podręczniku. Ja tam jeszcze dokładnie napiszę na Classroomie, jak się do tego quizu przygotować, ile będziecie mieli czasu, żeby go rozwiązać. Tymczasem życzę wszystkiego dobrego i trzymajcie się zdrowo.